Ale piękna fontanna, taka duża, jaka wielka.
Majluś, idę po ciebie, cześć.
O nie, tylko nie ty. Serio znowu?
No, nie narzekaj, jestem twoją przyjaciółką przecież.
Wednesday! Nie jesteś moją przyjaciółką, znowu ty? Najgorzej.
Ja chcę być twoją dziewczyną.
Co? Dziewczyną chcesz być moją Wednesday?
No,
Ale ja mam już dziewczynę, Patty ja mam.
ale ja będę twoją drugą dziewczyną, mi to nie przeszkadza.
O nie, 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 nie.
Chodź, ja bym chciała cię dokądś zabrać.
Ty jesteś mega dziwna jesteś. Ej, dobra, to możemy się ścigać na apeczkę w górę. Właśnie, ja robię z widzami takie wyścigi na apeczkę. I zobaczymy, kto będzie szybszy. Dobra, ścigamy się?
No, jak będziesz moim chłopakiem, to mogę się ścigać.
Nie, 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 na razie nie. Ej, weźmy od tego światła czerwonego tutaj, o teraz zielonego. To ścigamy się odtąd, od tej linii białej, aż do samego końca,
Tak, tak, dobrze, w tamtym kierunku, pasuje mi, w tamtym kierunku.
może szpitala tam, do szpitala.
No, tak, świetnie, świetny pomysł, do szpitala, no.
Okej, dobra, widzowie, no to ścigamy się z Wednesday i z wami. Kto będzie szybszy? Czy ty klikając łapeczkę w górę pod tym filmem, czy my biegnący razem z Wednesday do szpitala, nie wiem po co, ale robimy wyścig. Zobaczymy, kto kliknie. Za 3, 2, 1, start, teraz biegniemy, biegniemy, biegniemy. A, jestem szybszy i co?
Biegnę, biegnę, będę szybsza, haha, wygram.
Jestem szybszy, o nie, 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 nie! Wednesday mnie zaraz wyścignie, tylko nie to, szybko, szybko. Ale jesteśmy równo, bardzo równo jesteśmy, widzowie, kliknijcie łapeczkę w górę, bo zaraz będziemy i koniec wyścigu, teraz stop, stop.
Wygram, wygram. Do szpitala. Jest, wygrałam, haha.
Jesteśmy w szpitalu, ale ja tutaj nie potrzebuję pomocy, więc...
Ale cieszę się, że wygrałam. Teraz musisz robić to, co ja chcę.
Co?
Ha, ha, ha.
Jak ty chcesz? Nie wygrałaś! Ej, to ja wygrałem!
Tak, tak, zapraszam ciebie tutaj, tu.
Ale ja mam tam wejść do szpitala, ale ja nie chcę tu wchodzić, jestem zdrowy.
Jak ci coś ten, to wsiadaj tu, proszę wsiadać.
Co jest?
O, zabieram cię.
Ej, czemu mnie wzięłaś? Ej, Wednesday, zostaw mnie! Wednesday, zostaw mnie! Nie, nie!
Zabieram cię tutaj, muszę cię tu, dobra.
Ona mnie tutaj do łóżek chce mnie zostawić. Co ty mi robisz? O, wywaliła mnie na ziemię.
O, sorry, siadaj tutaj na...
<laughs> Wywaliłaś mnie, ej, weź mi pomóż stać!
<laughs>
O nie, leżę na ziemi. Co ty mi robisz? Ej, patrz, nie mogę się ruszyć.
Czekaj, czekaj, o teraz.
Ej, co jest, jak ty mnie położyłaś?
<laughs> Sorry, weź wstań, ja ci muszę tu zbadać tutaj, bo ja będę musiała ci coś dać, chodź tutaj.
<laughs> Tak się nie leży. Ej, co ty mi badasz? Plecy ty mi badasz?
Daj tutaj, zbadam ci głowę, plecy, nogi, wszystko ci zbadam.
<laughs> Ona mi plecy bada, co ona robi?
Czekaj, o, niedobrze, niedobrze.
O nie, widzowie, nie wiadomo, co się stanie, także subskrybujcie mój kanał z dzwonkiem, zostawcie szybko subika, kliknijcie, jakby coś się stało, to będziecie mnie subskrybować, bo ona mnie bada jakieś plecy, co ona mi tutaj robi w ogóle.
Dobra, dobra, co ja miałam wyjąć?
Weź mnie powstań, no.
To nie, to... O, to miałam wyjąć! Nie, nie, to nie to.
Co to za młotek? Ej, co ty mi chcesz zrobić tym?
To też nie to.
Ej, patrzcie, ona wyciąga jakieś młotki.
Czekaj, czekaj, tutaj sprawdzę. A nie, to też nie miało być to. O, to miałam wyjąć. Dobra, dobra.
Co ty mi chcesz dać za tabletki? Co ty mi robisz?
O, oj, sorry, sorry. Chodź tutaj, bo musisz to wziąć.
O, dobra, wstałem.
Musisz to przyjąć, bo...
O nie, leżę, patrzcie, rozkraczony leżę.
Haj, bardzo dobrze. Świetnie, teraz jeszcze muszę z przodu zbadać wszystko, zobaczyć, czy wszystko gra.
Ej, co mi robisz? Ona mi chce dać jakieś tabletki.
Czekaj.
Patrz, ej, co ona...
No, tak, badam tutaj. Dobra, dobra.
Badasz mnie teraz? Ale po co, na co?
No bo tak, bo ja mam jakiś plan, ale ci nie powiem.
O nie. Widzowie, słuchajcie, a wy możecie zbadać mój sklep. Nie wiem, czy wiecie, ale otworzyłem mój nowy sklep smileslow.pl. Jest nowość na moim sklepie, breloki Smileslow, uśmiechnięta buźka. Też są koszulki, bluzy ciepłe na tą zimę z moim logiem, z minkami. Wbijajcie, zobaczyć pierwsza linka w opisie smileslow.pl. Też są moje kubki. A z kubka możecie sobie wypić herbatę, co byście tylko zechcieli. Dobra, Wednesday, słuchaj, weź mnie zostaw.
Zauważyłam coś niepokojącego, szybko muszę cię zabrać na chirurgię. Wsiadaj tu, wsiadaj tu, wsiadaj.
Co ty mi robisz?
Chodź na chirurgię jedziemy. Tutaj, wskakuj na mój ten.
O nie, ona mnie chce zabrać gdzieś.
Na chirurgię tutaj, dobra.
Znowu, serio?
Proszę wysiadać.
O nie, tylko nie to. Wednesday coś będzie chciała mi tu zrobić, zobaczcie na to.
Dobra. Mhm.
O, postawiła mnie.
Oj, sorry, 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 dobra, tutaj.
I teraz się położyłem.
Tak, mam tutaj coś takiego, proszę zobaczyć, tak, proszę tutaj zobaczyć.
Pionowo, jak świeca. Co ty masz, pokaż mi. Co to jest? Czekaj, zobaczę w rękę. <gasps> To jest strzykawka, jaka wielka.
No bo tak, bo ja będę musiała coś tutaj podać zaraz.
Ej, co ty mi chcesz zrobić z tą strzykawką?
No wiesz, bo to tak trzeba, bo ty trochę jesteś tutaj, nie wiem, niezdrowy, ja ci dam.
Na pewno to tak trzeba? No nie wiem, nie wiem, ja się trochę cykam.
Tak trzeba. Najpierw dam to może, dobra, tutaj.
Są, ej, ona mi da jakieś tabletki, leki. Tu, tu, tu.
Jeszcze muszę to sprawdzić tutaj, to gorączki nie ma, wszystko w porządku.
Ej, co ty mi sprawdzasz? Jakieś...
Dobra, to może podamy to, haha.
Ej, ta strzykawka jest zielona. Nie wiem, czy to dobrze. O, jaka zielona.
To jest taka mikstura i ją zaraz panu podam, <laughs> panu pacjentowi.
O nie. O, nie podawaj mi tego, nie wstrzykuj mi tego zielonego, bo ja nie wiem, co to jest.
Uwaga, uwaga, proszę się przyszykować, bo ja tutaj będę wstrzykiwać.
W nogę mi wstrzepia, w brzuch.
Uwaga, 3, 4, już kuję.
Ała, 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 ała. O nie, ona kuje mnie, widzowie. Ała, ała, ała. Co ty mi tam kujesz, no?
O, już powinno zadziałać.
Co ty mi wcisnęłaś tam?
Proszę poczekać 3 sekundy i powinno zadziałać.
Strzyknęła. Coś dziwnego zaczyna się dziać. O nie, co jest ze mną?
Ja tutaj jeszcze posprawdzam sobie, tak, to.
Co jest ze mną? A o nie, twarz mi się zmieniła, jakie wielkie usta mam, co jest?
O.
Co ty mi zrobiłaś?
Czy... O nie, to chyba nie ten zastrzyk. Muszę to sprawdzić.
Co mi zrobiłaś z moją buzią?
Szybko sprawdzę to.
Jakie mam wielkie usta, ja tak nie wyglądam.
O nie, nie.
Ej, oddawaj moją twarz.
Ale to dobrze, bo to jest taki skutek trochę uboczny, ale dzięki temu.
Oddawaj moją twarz, patrzcie, jakie mam wielkie usta.
Ale... O, buziaczko daj Wednesday buziaczka.
O nie, wypuść mnie, wypuść mnie.
Mua. Posłuchaj teraz mnie.
Czekaj, ja się chyba w tobie zakochałem.
Posłuchaj mnie.
Od tego...
Tak, bo to jest mikstura, którą ci podałam. To jest mikstura zakochania.
Ej, to jest mikstura miłości! To ona mi podała zastrzyk miłości, ona mi dała.
<laughs> Zakochałeś się.
I teraz ja cię lubię i cię... Jaka ty ładna jesteś.
Mua. <laughs> No.
Jaka ładna, wow, Wednesday.
Dzięki, o to mi chodziło właśnie.
Wow, jestem zahipnotizowany.
Ale spokojnie, nie przejmuj się tą twarzą, to zejdzie kiedyś tam.
<laughs>
Kiedyś zejdzie, ale dobra, chodź.
Co? Kiedy? Kiedy? O nie, teraz muszę cały czas za nią chodzić, tylko nie to!
No teraz będziesz mi usługiwał.
Ugh.
<laughs> Ha, o, zobacz, tu nasze dzieciątko jest jakieś chyba dzieciątko, bierzemy.
Co? Nie, tu nie ma żadnego, nie, nie, ja stąd idę, ja stąd idę, nie, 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 nie.
<laughs> O, proszę, Smajslow, zaopiekuj się dzieckiem.
Nie, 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 nie. Ej, co ty tam bierzesz jakiegoś dzidziusia wzięłaś, to nawet nie jest moje. Co ty wzięłaś tam?
Masz tutaj, zabierz to, bo ja ci rozkazuję, tak masz mnie słuchać, zakochałeś się we mnie.
Odłóż je. Odłożyć je trzeba. Chodź, dawaj mi to, ja idę je odłożyć. Nie, dobra, nie słucha się, idę już ci odłożyć, bo to nie nasze. Co ty bierzesz ze szpitala, jak to nie nasze? Dobra, idziemy tutaj.
Ale ja chciałam, no bo takie ładne, szkoda, że nie trzeba.
Idę odłożyć. Dobra, odłożyłem chyba.
Chodźmy teraz, pojedziemy do mojego domu.
Dobra, okej. Już nie mam. Nie bierz tutaj dzidziusiu, oszalałaś. Co, do twojego domu teraz mamy pojechać?
Chodź, chodź. Zabiorę cię do domu i będziesz mi tam usługiwał.
No to ja już wyciągam auto, dobra.
Ho, wyciągnij autko.
Dobra, ja już będę twoim szoferem, wyciągam auto.
Tak, uuu, jaka bryka.
Bierzemy takie czarne.
Dobra, ja tutaj wsiadam, czekaj.
Dobrykę mamy, patrzcie, okej, siadnęła.
Siedzę i dawaj, dawaj, tam do góry, nie? Na dzielnicę moją.
Dobra, zapaliłem światła, jedziemy, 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 dobra. I trąbić też?
Do góry. Możesz trąbić, bi, bi, bi.
Pip, pip. Ej, wjechać w niego, wjechać w niego?
O nie, tylko, o, no trudno.
Bom, walnąłem w niego.
Tak już się stało, no nic nie poradzimy.
Ej, dobra, możemy jechać? O nie, wywaliłem, co jest grane? Ja tak nie umiem jeździć.
Dawaj, dawaj, ła, co ty robisz, smileslow?
<laughs> Patrz, w niego wjechałem. Ej, jest on w środku, patrz, jedzie, jedzie, motorkiem jedzie.
I zabrałeś go.
<laughs> Dobra, jedziemy, jedziemy.
Nie, on jest nam niepotrzebny, musimy zostać tylko...
Ej, mogę zwiększyć prędkość, patrzcie. Zwiększę prędkość, 70. Dobra. Patrz, będę szybciej jechał.
Nie bierzemy nikogo innego, bo ja chcę, żebyśmy zostali tylko we dwoje.
Patrz, szybciej jadę, szybciej jadę, patrz na to. Jak szybko, wow, przyspieszyłem.
Wow, dobra, stój, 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 tutaj, tutaj jest właśnie, tutaj, tutaj jest idealna działka, tak, tak.
Okej, dobra, ziu, wywaliłem się, dobra, okej. Tu jest działka nasza?
Tutaj już idę, o nie, ona będzie chciała tutaj mi zabrać jakaś dziewczyna, tu jest.
O nie, ona coś tam mówi, że tu jest jej działka. Dobra, ja to wynajmę to.
Nie, nie, nie.
Okej, to ja mam zrobić willę, taką strzeżoną może, willę?
Zabrała, zabrała mi.
Ja to zrobię taką willę strzeżoną. Okej, kliknąłem, odbierz dom, dobra, wybudowałem dla ciebie, Wednesday. Ode mnie.
Świetnie, dziękuję. O, to będzie nasz wspólny domek, świetnie.
Wow, jaka chata się stawia.
Ale dlaczego on nie jest czarny? No ale dobra, może być w środku jest jakoś tak na czarno.
Okej, to możemy w takim razie... Ej, mogę nawet zasłonić, patrz, że nic nie widać. LOL.
smileslow, chodź, idziemy do jacuzzi, tam jest jacuzzi.
Patrz na to. Ej, patrz na to, jaki to jest kozak w ogóle. Mogę sobie zasłaniać, żeby nikt nie widział, żeby nikt nie podglądał. Garaż mam nawet tutaj.
O, no to dobrze, musisz zasłonić koniecznie.
Czekaj, czy on się otworzy? Garaż się otwiera i ja możemy zaparkować tutaj.
Powiedź, weź wiedź tym autkiem.
Czekaj, zaparkuję, dobra. Ale jazda, nie znałem się na takim domie.
A ja tu poczekam na ciebie, wow.
Dobra, parkuję normalnie, elegancja Francja. Patrz, zaparkowałem sobie. I teraz zamkniemy, czekaj.
No świetnie, zamykaj tu i zasłoń rolety.
Mam zasłonić? Co?
Zasłoń, zasłoń, tak, tak.
Okej, teraz zasłonimy, dobra. To czekaj, a nie ten, co ja to kliknąłem? To muszę, okej, teraz zasłoniłem. A nie, czy ja <laughs> otworzyłem to.
To wejdź garażem i zasłoń, czy jak?
Dobra, okej, weźmy tak i się zamyka i teraz muszę zasłonić.
Jaką ty masz twarz piękną.
Zasłoniłem, nikt nas nie będzie widział teraz, Wednesday.
Chodź, pooglądamy sobie razem telewizję, może.
Serio muszę? O nie, tylko nie to. Wszystkie zadania muszę twoje wykonywać.
Tak, bo jesteś we mnie zakochany, jesteś moim chłopakiem.
Ugh.
<laughs> Od czasu zastrzyku miłości jesteś moim chłopakiem.
No chyba tak. A telewizor nie jest włączony, czekaj, może... O, książkę sobie czytam, co to jest napisane? <laughs> smileslow najlepszy.
Abyś może... Czekaj, bo ja muszę tutaj usiąść i sprawdzić coś, tak?
Czekaj, włączyłem telewizor! Brookhaven leci, chodź szybko obejrzymy Brookhaven.
Bo... Chodź tutaj, popracujemy.
Co to za... <laughs> Co za piesek słodziak? Ej, Wednesday, zacznij, może ci się spodoba.
Chodź tu, bo tu jest robota do zrobienia. Już, siadaj tu do kompa.
A patrz, jaki piesek fajny, patrz, przemieniam. O, ktoś... <gasps> Ona też mu robiła... A to jest u dentysty. Brookhaven Dental.
Nie porównuj mnie do dentystki, to wiesz, co innego, bo...
Ja, a on tutaj smutny, patrz, biedny. Dobra, zobaczymy dalej.
Chodź, zapraszam cię, bo tutaj trzeba pracować.
A ci ćwiczą, ej, pójdziemy na siłownię, na siłownię pójdziemy. 150 kilo dziewczyna wyciąga, co jest?
Dobra, możemy iść, bo jesteśmy parą, możemy robić wspólnie wszystko.
Wow, to mój komputer, patrz, ja mogę hakować.
To jest mój wypad tutaj po mojej stronie, ja tam siedziałam.
Włączyłem, patrz, patrz, patrz. Odpaliłem, odpaliłem, hakujemy, patrzcie. Koty! <laughs> Koty hakuję, patrz.
Tak, tak, wszystko tutaj trzeba ładnie przy ten, tak.
Fajne koty? O, Brookhaven, ile kasy tam miałem, jo.
Dobra, okej, idziemy. No ale już nie.
Dobra, dobra. Idziemy do góry teraz, bo tam jest jacuzzi.
Mamy dwa stanowiska komputerowe. Co to za świnia?
Jak tu pięknie, chodź, zrobisz mi coś do jedzenia, ja tu siadam.
<laughs> Ja nie wiem. Ej, Wednesday, a wiesz, że ja jestem bogaty?
Smileslow!
Patrz, co ja coś ci pokażę. Patrz na to, czekaj. Ja, o, jestem teraz na trybie hakera. Mogę hakować Brookhaven. A idziemy teraz dalej, czekaj. Tu jest, o, wycieczka jakaś, dobra. Tutaj mail, tutaj mamy shopping, sklep. A tu jest moje konto, zobacz, mam 1 751 000 Robuxów.
Jaki ty bogaty jesteś, ty.
No, jestem bogaty, co?
Dobrze, że ty się we mnie zakochałeś. Ja lubię.
O nie, będziesz teraz miała bogatego chłopaka. O nie.
Ale super. A dasz mi jakiś prezent?
Jak to odmienić?
Może zasłużyłam na jakiś prezent.
Prezent? No nie wiem, no mogę coś tu wyciągnąć, czekaj. Masz to dla ciebie.
Co dla mnie masz?
Tableta.
<gasps> Wow, to jest tablet, to daj, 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 daj.
Tablet. Tak, proszę bardzo, czekaj, dam ci. Okej, proszę bardzo, masz. Widzisz? Dostała.
Dzięki, o, dzięki, ale mam super chłopaka.
I ja dostała ode mnie tableta.
Teraz sobie tu mogę usiąść, ha, ale super.
Dlatego, że jestem bogaty.
Ale wiesz co, ja widziałam, że tutaj jest jacuzzi, chodź, do jacuzzi idziemy.
Do jacuzzi musimy wejść serio razem? O nie. No dobra, a teraz to uruchomić możemy, czekaj, uruchommy.
Tak, jak para. Jo, ale bąbelki.
Wow! A ty lubisz taki biały kolor, taki czarnego niestety nie ma Wednesday.
Nieźle. No czarnego nie ma, ale może być. Ważne, że jestem z tobą.
Może takie fioletowe, patrzcie, jestem z Wednesday z jacuzzi, bąbelki lecą jak romantycznie i jest czarno, tak jak uwielbiasz Wednesday.
Ale ty masz twarz, nie mogę z twojej twarzy.
No nie no, odmień mnie, ja już nie chcę być taki.
Ale będziesz cały czas taki do końca, bo jesteś we mnie zakochany.
Nie chcę być taki, odmień mnie.
Dobra. Ej, ktoś tu przyjechał!
O nie, policja przyjechała!
Policja przyjechała!
To po ciebie, policjancie, policjancie, ratuj, ratuj, to Wednesday uwięziła mnie, ratunku, policjancie, bierz Wednesday tam w środku.
O nie, nie! Cicho! Cicho! Nie, ale cicho, nie!
Proszę ją zabrać, proszę ją zabrać, jest dobrze, dobrze, dobrze.
Ale wiesz co? O nie, on wchodzi do naszej chaty, nie!
FBI, FBI. Patrz, idzie do chaty, o, o, będzie wchodził do chaty, patrzcie, wbija, o nie. Proszę, proszę pana, proszę pana, tutaj nic on strzela. Proszę pana, to Wednesday mi uwięziła, proszę ją złapać, to Wednesday.
Nie, nieprawda, proszę go nie słuchać! On kłamie, on kłamie, on się we mnie zakochał i on mnie tutaj...
To Wednesday, to Wednesday, my nie hakujemy, wyłącz komputer. O, o, on widzi teraz wszystkie pieniądze, o nie, tylko nie to.
O ja, najgorzej.
O, o, gdzie on jest? Ej, on moje auto wziął.
Tutaj, tutaj jest, patrzy!
Ej, gdzie on jest, gdzie on jest?
Tutaj chodzi!
On tutaj patrzy, on wszystko teraz przegląda. Proszę uwięzić Wednesday, to ona mi zrobiła to.
Nie, nie, nie mów tak, ja nic nie zrobiłam.
O. Ej, patrz, ja rozpaliłem ognisko, lol.
Chodzi do góry.
Ej, dobra, ej, gdzie on poszedł, gdzie on poszedł?
Lol. Ja muszę pilnować, żeby on wyszedł. Ej, gdzie on poszedł? Chyba tutaj.
Ej, właśnie, gdzie on poszedł, czekaj, bo nie widzimy go. On wrócił, wrócił, poszedł z powrotem. Chyba na szczęście nic nie wykrył, patrz, będzie odjeżdżał, dobra, odjeżdża. Ja, ale Wednesday, Wednesday miałeś uwięzić, Wednesday miałeś zabrać, Wednesday!
On zaraz cię zabierze.
Wednesday! Ej, jadę z nim, jadę z nim!
Zabrał cię! Nie!
<laughs> Jadę z nim, patrz, w środku, z policjantem.
Ja też wsiadam, wsiadam! Nie!
Wednesday nas nie może dogonić. <laughs> Siadła.
Nie zostawiajcie mnie! Wsiadłam z wami, jadę!
Wednesday siadła, jedziemy z policjantem.
Nie zostawisz mnie już, smileslow!
<laughs> Z policjantem jedziemy. <laughs> Dobra, gdzie my jedzie, policjancie?
Elegancko.
Ciekawe, gdzie on jedzie.
O nie.
Chyba na posterunek on jedzie.
Nie, tylko nie na policję.
Na policję. No niestety.
Tylko nic nie mów, bo zobaczysz.
O nie, że jak do więzienia on będzie chciał nas wpakować? Czekaj, jedziemy do szkoły.
O, o.
Czekaj, gdzie on jedzie?
Do szkoły?
Nie, on dalej jedzie prosto.
O nie, ja nie chcę do szkoły. Mam dość szkoły.
Ej, gdzie on jedzie? Gdzie nas jedzie zawieźć, ty? Ale dziwne, co? On chce nas zawieźć, ale tutaj nikogo nie ma, czekaj.
No.
Gdzie ty jedziesz, policjancie?
No właśnie. Halo!
Halo! <laughs> Gdzie on jedzie?
Halo, gdzie my jedziemy?
On jedzie naokoło Brookhaven, ty. Naokoło tego
O, może do baru, do banku, o.
fontanny jedzie, czekaj, daj, gdzie siedziemy. Tu wysiadamy, Wednesday, wysiadamy. Okej, wysiadam, dobra. Ja chcę być normalny, już nie chcę mieć takich ust, no. O nie.
Ale jak to? Patrz, co tu leży.
Co to jest za kościotrup?
Jakie piękne to jest.
Co? To jest piękne według ciebie?
Wow.
Nie, to jest brzydkie, fuj.
No, jakie ładne. Ej, tobie też powinno się to podobać, bo ty jesteś moim chłopakiem, musisz lubić to, co ja.
Coś tu się stało. Wednesday lubi jakieś dziwne rzeczy, a mi się to nie podoba. Ej, dziewczyno, pomożesz mi? Bo ona w szoku.
Baba jest...
<laughs> Zmniejszyła się.
Ona się zmniejszyła, nie chcę patrzeć na twoją twarz.
O nie!
<laughs> Damską.
Ej, tu jakieś małe bobki latają, ty. Co za małe bobki?
Jakieś dzieciaczki. Patrz, tutaj jest kolejny szkielet, zobacz.
Ej, czekaj, patrz. Spina się.
<gasps> Jakie przepiękne.
Kto te szkielety rozstawił?
Wow.
O nie. Widzowie, co dalej będzie ze mną? Ona mi da jakiś zastrzyk miłości, nie mogę z tego się odpętać, o nie, co będzie dalej? Widzowie, wbić na mój sklep smileslow.pl po koszulki, bluzy, opaski, kubki nowe na moim sklepie, pierwsza linka w opisie smileslow.pl. Do każdego zamówienia dołączam swoje zdjęcie z autografem, więc warto wbić i zamówić. A widzimy się też jutro, też wpadajcie na mojego Instagrama, Facebooka, bo też tam dodaję zdjęcia na relację moją Insta, FB, jak macie, to też wpadajcie. I widzimy się jutro, bo odcinki są codziennie. A może z Brookhaven chcecie więcej, co Wednesday? Co byśmy nagrali? Kolejny odcinek z Brookhaven?
Może tak, jak wbiją pod tym filmem 5000 łapek.
O, także, o druga, co to za... Ej, ona podrabia się pod ciebie, Wednesday. Patrz.
Tylko ja jestem prawdziwa, ha.
<laughs> Ej, ona się podrabia, co jest grane? <laughs>